Szumi, chyba szumi.
Dobra, tam jak to tak mało. Ustaw se na przycisk. Będzie git.
Halo? Już.
Miniaturka jak... No nie działa mi miniaturka. Nawet mi się stream nie pokazuje. Hm. O! Skyline. O, jest miniaturka. Jaka kozacka mordo.
Ej, kto jest administratorem tego serwera?
Administratorem?
Ja.
No, tam masz.
Proszę Growiego dodać.
No, Leonek. Co? Co mówiłeś? Bo cię słabo słychać było.
Muzykę bez te, y, Growiego dodać. Bota muzycznego.
Mm, to musiałbyś do tego. Pisać do... Boże. To Brymowi szumi z mikra. To jego trochę tak podciszę jeszcze. Brym, powiedz coś.
Ja pierdzielę, dobra.
Leonek?
Hej.
Ta, spawner.
Chcesz mi... O, dobra, git jest. Yy, to najpierw połowa idzie dla mnie tabliczek.
Czemu? Kto to budował?
Spawner? Nie możemy po prostu pół na pół?
Halo, ej, nadal szumi?
Nie już.
Nie, już nie szumi ci.
Nie możemy pół na pół zrobić po prostu?
Nie.
Dlaczego?
Nie.
No to nie.
No bo co, ty tylko chcesz spawner dołożyć. No, no to ja sam sobie uzbieram.
No to chodź, dam ci spawner. Ale ja chcę też coś, chociaż jedną skrzynkę mieć żelaza.
No, no to dwie skrzynki będziesz miał.
Dobra.
No tak.
Wyślij mi na Discordzie jak ktoś...
To weź to.
Albo daj.
Chwila,
Czekaj, gdzie są te tabliczki, bo jestem debilem. O, mam.
O. cztery, osiem, szesnaście.
Weź mi dyktuj, Leonek, jak ty tam masz.
Możecie już pisać na, y, na czacie
I...
No, nikt.
F dla mojego konta Google.
Czekaj.
A bo ja muszę tutaj dokończyć jeszcze.
Ej, dobra, y, od razu ci mówię.
Redy. Ten.
Mm.
Dobra, Turbo Pierzyna.
Co?
Od razu ci mówię, że za, jak, jak coś, to możecie dzisiaj wylogować z konta z Google.
Dlaczego?
Dlaczego? Musisz potwierdzić swój wiek y, i musisz podać swoją kartę, y, kartę kredytową lub y, ten dokument osobisty.
O nie wal.
No serio, mnie wylogowało. Masz jeden dzień, żeby to potwierdzić.
Aha. Aha.
Jak nie, to masz rip ze swoim kanałem.
Siawal. To wpadajcie na Turbo Pierzyna.
Tak jak ja.
Kropka. Drugi kanał, jak mi usunął <laughs> ten.
Może ci dzisiaj cię vlogować yy, ten wieczorem.
Jak to? Mów yy, z... Ale wyjść mi w inny tego albo na priwa. Lonek.
Już.
Ok.
Już. Gdzie ci to wysłać? Ogólny?
Na priwa D C.
Nie, ja teraz to znajdź.
Dobra.
Kurde.
Ja zaraz do was.
Czekaj, co?
Kurna.
Masz, wysłałem ci coś tam. A, a. Aleluja. A gdzie Lodomir poszedł? Kto dodał rytma?
Uciekł.
Kto dodał rytma?
Nie. Kurde, nie wiem. Czy kurde wafel. Ajajajajaj, zastanowić. Gdzie ja to, gdzie ja zrobiłem tego screenshota?
Hm.
O kurde. Weź mnie nie strasz.
Aha. Coś mi się z live'em zasięło.
Już i wysyłam. Tu dodaj.
A ja myślałem, że mnie wylogowało.
Już ci wysyłałem.
Dobra.
I tam później tylko masz y, albo Red Rose, albo y, Iron Ingot.
Wysyłałem. Ok. Okej. To.
Ja muszę zmienić, bo ja mam złą i ten, złą ilość.
O.
Jeden, dwa, trzy, zero, cztery.
Turbo Pierzyna. Ile tam jest? Dobra, hopa. Dwa, trzy, zero, cztery, B, trzy, pięć, zero, zero, Red, C.
Dobra, jestem.
Ok.
Jestem, jestem.
Okej. Dwa, trzy, zero,
Lonek.
Hmm?
cztery,
Masz kobla?
B, trzy, pięć, zero,
Mm-mm.
A masz...
Red.
Przelej mi pieniądze.
Ile?
Ej, pomóż coś z zadaniem.
Twoje całe. No. Daj Turbo Pierzynie, bo on będzie...
Jakim?
Będzie powiększał wyspę.
Czternastym.
Nie wiem.
To za nie.
Dobra, ja szybko pobieram filmy, które zmontowałem na, z mojego kanału i ten.
Hm.
To ja dam na, no po prostu na dysk, nie?
Elo, Lodomir.
Bo na razie to mnie samo zalogowało do czatu. Dlatego na razie jest ok, tylko może jutro być już nie ma, może, mo, może nie być mojego kanału, nie?
<laughs> A możesz...
Dlatego ja, ja już chcę, ja już chcę.
Print screen.
Dobra, w sumie.
Ej, daj mi jedną tabliczkę.
Kiedyś to podpowiedź.
Mi nie starczy na...
Pierzyna, bo masz dwie.
No, mi nie starczy na jedną... A nie, mam trzy. Tu rzuciłem ci.
Mm. One, pięć, trzy, zero, cztery, pięć, pięć, zero.
Mm.
Ej, ja też powinienem mieć jedną tabliczkę.
Nic nie robiłeś, po pierwsze.
Ja nic nie robiłem?
No.
Ja nic nie robiłem.
Jedynie, jedynie co twój koleżka, ten Elita, przyszedł, popsuł, bo miałem większą zrobić, ale musiał mm, zalać wodą i zrobić boki. To na razie taką. Nie.
Ej, Leonek.
No.
Bo ty masz na różach i na y, tym, na ingocie masz tą samą cenę. No, z, nie?
Nie.
A jaką masz na tym?
Pię, pięć, pięćset tysięcy, nie. pięćset pięćdziesiąt, nie.
A co masz tam ty w tej drugiej linijce?
pięć pięć zero zero. W drugiej?
No.
W drugiej linijce ja mam dwa trzy zero cztery, no.
Dwa, trzy, zero, cztery.
No tak jak tu, tak jak na Red Rose, tylko ja z nim...
Dobra.
Czekaj, pokaż.
Ja mam takie o.
Dobra, dobra, to jeszcze raz.
Yy, dwa, trzy, zero, cztery, B, pięć, pięć, zero, zero, in, i, run, in, got, turbo, pierzyna.
Jaki prawo, no.
Dobra. Ja lecę zniszczyć tego warpa u góry. Is.
Ale czekaj, czekaj, czekaj!
No.
Dobra. Yy, czekaj, ja tam pójdę do ciebie. Yy, daj mi.
Yy, jak to?
No, no to...
Yy, stoner.
A, to chodź, już ci daję.
Ja postawię.
Hopencja tu. Ja od razu ze...
Dzięki.
Dobra, ja lecę tam wiadro walnąć. Hm, fajne wiadro.
Spoko.
Ej, chłopaki, macie... Y, ktoś mi da pieniążki?
Ja mam pięć kafli.
Bo potrzebuję.
Mm.
Ja mam dwadzieścia.
No dobra, no to... Okej. A ktoś ma dużo kobla? Może? Dobra.
Ja mam, ja mam trzy staki szesnaście.
Abyś mi mógł dać, czy nie?
No, to gdzie jesteś? Chodź. Łap. O, typek się tepnął, wipek jakiś.
Dobra, dzięki. A jest Wipek.
Kurde. No kurczaczek.
Ma na głowie spawner.
Hm.
No wiem.
Mordeczko, jak chcesz, to możesz nam dać.
A, no to ci dałem.
Nie, dobra, ja odpalam live'a.
To odpalaj.
Dobra, zsuńcie się.
Suńcie się. Leonek robi ostrą operację.
Bo kurde ślepy jestem.
No ty ślepy jesteś, serio?
To muszę sobie jasnogłazem oświetlić.
Trza. Jasno kwas. Kto to jest ten Albertku? Bra.
Albercik?
No kto to jest?
<laughs> Nie wiem.
Kto to jest?
Wladimira pytaj.
Nie wiem. A kto, kto to?
Bremu, kto to jest ten Albertku? Czy jak on tam?
O.
No kto to jest?
Ale on, on był na Discordzie chyba u nas, nie?
O.
No jest jakiś Albe na A.
A, ten, przyszedł ze mną.
A.
No. Spoko.
To niech wbija do nas, tylko niech nie będzie wulgaryzmowy. No.
Dobra, gotowy? Gotowi?
Jest!
No, dawaj.
O!
Już dwa.
Czemu to jest... Najpierw myślałem, że to jest świń. Spawner. Pytanie, czy dobrze zrobiłem lawę. Za nisko.
Oczywiście, Leonek.
Za nisko, Leonek.
Za nisko to zrobiliśmy.
Za, za wysoko, po pierwsze.
Za wysoko, wysoko, no. Dobra, dawaj, Leonek, zabieramy tą lawę.
Po, postępy źle zrobione, nie? Ale nie zatapiaj, bo ona dużo, dużo kosztowała.
Dobra.
Ja mam w enderchestie strasznie dużo lawy.
Dawaj, zabieraj.
Ale my nie potrzebujemy teraz lawy.
No, bierzesz tak.
Weź to wody zabierz. No dobra, idę sam. Leonek musi...
Śmietanka.
Nie, to jest nie śmietanka.
Craft Blazera jak śmietana. Dobra, nie, dobra, nie róbcie już tych tych.
Witam, Michał.
Weź zabierz tą wodę, albo ja zabiorę.
Już.
Zaraz mi, zaraz mi tu gdzieś lawę wylejesz.
Dobra, chodź, Leonek.
Krzywoulce.
Na dół lecimy.
Witam. Trzy osoby.
Olo bonda. O nie.
Ty, one się stakują, kurde, po trzy. Ja ci pomogę, Leonek.
Cześć już i. Nie, dobra, bijemy śledzi.
Za, za.
Ała!
Dostali.
Czyli o jedno niżej, czyli
No to i tu.
Dobra, tak, tak, tak. Czyli tutaj.
O tu chyba.
trzeba tu.
Tu.
Tak, dobra, tutaj będzie dobra, no.
Czekaj, czekaj, niech przyleci jeden hump. Przyleć! Raz, dwa, trzy, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
Ej, chłopaki, bo nasz y, gość przyjdzie. Typnąłem naszego gościa.
Jaki?
No a jaki jest nasz gość?
O! Aż k***a.
Kogo? O, Piko, siema.
Siema, Piko. No Piko. Piko, wpadaj na live'a.
Dobra, ja lecę stąd, bo ciemno.
Dobra.
Ja.
Tylko.
No i teraz będzie trzeba zbierać trzy lata na spawner kolejny, nie?
Kurde, Piko, siema.
Ja w ogóle wczoraj się typałem do Piko sklep.
Siema.
Czekaj, niech patrzę. Zobaczę.
Dobra, ja walę.
Dostałem cztery ender chesty.
Nie wal! Nie wal!
Golem jara. <laughs>
Dobre jest, Leonek.
Dobra, wywala. Już na pewno nie będziesz miał sklepu.
Tutaj daj. Yy...
Jesteś na live, Piko?
Jak tak, no to powinno być tutaj.
Jak jesteś, to podskocz.
Nie, nie tutaj.
Ano.
Tutaj daj, bo tutaj będą... Yy, tutaj jakby... No, daj tutaj.
Odsuń tą krzywą dupę.
Ja jestem odsunięty.
Tak, odsunięty chyba w brzegu. Janusz przyleciał. Siema! Czemu wy tu zrobiliście wejście, no?
No na razie ja zrobiłem, poczekaj.
Idioci.
Piko, chodź, chodź, tu.
Yy...
Idioci.
Tu patrz, tu moje.
Mhm, tak.
Tu moje. Jakie?
Ale ja tam widziałem, że no, ma spawner w łapie.
No ma jakiś spawner.
Dobra, suń dupę, golemie zasrany.
Ja go przyciągam.
Masz tabliczki?
Nie, bo mi się nie.
Nic, jesteś biedasz.
Witam.
Siema, Piko Belli.
Siema.
I tam.
Ała, moje uszy.
Tak.
Ty, Leonek, wykręcić. O kurde.
Ci... Dobra, idę po trąbkę, sam tego chciałeś.
O nie.
Okej.
O nie.
Ja?
Weź. Co to za jakaś bitwa? Kto głośniej? Bitwa.
Nie! Piko, nie.
A to jest Piko ten futrzak?
No.
Bo ja nie wiem. Halo. Drzwi. A! Y, Turbo.
No co ja już...
Chodź ze skrzynek tu otworzę skrzynki. Bo w tych skrzynkach jest ten, tabliczki.
Ale ja już położyłem wszystkie tabliczki.
Pa, jak go, pa, jak go klepie.
Ale Leonek, już wszystkie tabliczki są położone.
To ty gadasz, chłopaczyno.
No co ja gadam.
To ty gadasz, chłop. Ju, ju, nie stawiaj już lawy, ja ci powiem gdzie. Jest tutaj, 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 tutaj. Dobrze, chłopaczyno. Dobra, ja, ja już resztę wyleję.
Zrobiłem dobrze.
To wam do hopperów nie wpada.
Jak mi pada? Pada.
Powinno...
Bremu, przestań.
Co ty gadasz?
Ty gadasz. Ty gadasz.
Jak dacie większe źródło, to będzie wam szybciej wpadało do tego.
Jak co zrobimy?
To Leonek robi. Nie ja.
To tylko ja stąd umiem.
Ja też.
E, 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 e. Ja też.
Od was. Ta, ty umiesz, to byś zrobił. A nie się leniuchujesz.
Jak dacie hajs, to będę mógł pójść po spawnery.
My hajsu nie mamy.
No, bida jest w kraju.
No, w tym rzecz.
O, leci, leci Janusz. Leci Janusz. Pali się, pali się.
Ciemno jak w dupie murzyna.
Ja mam siedem. Ej, zróbmy tu enchanting. Piko, masz ten? Masz e, biblioteczki?
Walnij się.
E, mam przy sobie, ale za, na chwilę na wyspę poszłem.
A, dobra, spoko. Leonek, robimy y, big y, kaktusiar? Ka?
To se rób.
A, nie robimy.
Nie polecam.
Z lodem, z i z teamem se rób, bo on, bo on ka kaktusiary się chce, chce, chce.
To robimy?
Koj.
No chyba coś cię popieprzyło. Tak powiem brzydko.
Nie wulgary. Nie wulgaryzmuj się, chłopczyku. A wbijasz na lokonku Leonek, żeby awczyć?
Będę, nie mam już tego konta.
No to zrób nowe.
Konto.
No.
No będę robił.
Ja nie wbijam, bo nie mam drugiego Minecrafta. Na krystalu nie da się podwójnie wbić. Witam pana Piko.
Ja też nie mam.
Dzięki za tyle biblioteczek.
Nie ma za co.
No dobra, robię twoje.
Boże, ale się przestraszyłem.
Idę kopać.
Ale...
Górnik kopalniany.
Ja chodzę i szukam moich babci, a one sobie tu są.
Kurwa, rozmawiam.
Ty nie bluzgaj, bo zaraz wyłączę internet i
Rozmawiam. Rozmawiam!
ty za dużo sobie nie pozwalaj.
Idź mi stąd.
Ale przyjedzie ojciec, ja mu powiem. Teraz to już tylko
Co dwa dni przeginasz i nic z tym nie robisz.
masz wakacje tam wmurowane, kurwa.
No, jak chuj.
X D. Kto to był Piko?
Ej, Turbo Pierzyna.
Co jest?
Yy, chodź Max dwa chwila.
Dobra. Tylko.